Witam wszystkich na moim kanale. Zapraszam na tarota codziennego. Dziś mamy środę, dwudziestego siódmego października. Zobaczymy, jaki będzie dzisiejszy dzień dla wszystkich znaków zodiaku. Środa, dwudziestego siódmego października. Jaki będzie dzisiejszy dzień dla wszystkich znaków zodiaku. Środa, dwudziestego siódmego października. Jeżeli chodzi o osoby spod znaku barana, no tutaj karta pokazuje jakieś kwestie być może powiązane z pracą. Jest to dobry dzień na to, żeby otwierać swoją firmę, wchodzić w różnego rodzaju, rodzaju współpracę, żeby porozmawiać z szefem. Jest to dobry dzień dla osób, które szukają pracy. Jeżeli jesteś osobą stanu wolnego, to w dniu dzisiejszym macie szansę poznać mężczyznę już do stałego związku. Jeżeli chodzi o osoby spod znaku byka, no tutaj karta pokazuje pewnego rodzaju izolację, wycofanie, takie kwestie powiązane z byciem samym ze sobą. Może się zdarzyć taka sytuacja, że to właśnie Wy dziś będziecie mieć do czynienia z taką osobą, bądź też tutaj karta podpowiada, że jeżeli chcecie załatwić jakieś ważne sprawy, to powinniście się troszeczkę odizolować, przemyśleć, być może też i pomedytować nad daną sytuacją. A jeżeli chodzi o osoby spod znaku bliźniąt, no tutaj karta pokazuje jakieś nowe początki, coś się kończy, coś wykończycie świadomie. Tak więc poniekąd jest to bardzo dobry dzień dla osób spod znaku bliźniąt. Jeżeli chcecie z kimś bądź z czymś definitywnie, definitywnie skończyć, to jak najbardziej możecie to zrobić w dniu dzisiejszym. A jeżeli chodzi o osoby spod znaku raka, no tutaj też bardzo taki, um, mogłabym powiedzieć, nieciekawy dzień. Takie nastroje depresyjne. Może się zdarzyć taka sytuacja, że dostaniecie przysłowiowy nóż w plecy od osoby, która Was no, bardzo zawiedzie. Tutaj karta pokazuje, że może się przytrafić jeszcze coś, co Was w pewien sposób właśnie dobije, że jeszcze bardziej będziecie się czuli niekorzystnie, jeżeli chodzi o tą sferę psychiczną. Jeżeli chodzi o lwy, tutaj natomiast bardzo miły, sympatyczny dzień, naznaczony właśnie uczuciami. To uczucia i emocje będą grały główną rolę w dniu dzisiejszym. Jeżeli jesteście osobami stanu wolnego, to dziś możecie się w kimś zakochać, tak więc też na przykład możecie śmiało zakładać różnego rodzaju konta na portalach randkowych. Jeżeli chodzi o osoby spod znaku Panny, no tutaj karta pokazuje, że dziś możecie wziąć troszeczkę za dużo na swoje barki.
Coś może Was przerosnąć, czemuś nie będziecie w stanie podołać. Tak więc dziś też nie obiecujcie czegoś, bo w dalszej perspektywie czasu może się zdarzyć właśnie taka sytuacja, no że niestety nie będziecie w stanie czegoś udźwignąć. Jeżeli chodzi o osoby spod znaku wagi, no tutaj karta pokazuje, że w dniu dzisiejszym może mieliście ciężką noc. Może cały czas będziecie mieli jakieś takie negatywne bardzo myśli, będziecie tworzyli tak zwane myślokształty. W każdym razie coś będzie Was dziś dręczyło. Karta też może pokazywać, że dziś będziecie mieć taki wzmożony kontakt drogą zdalną. Jeżeli chodzi o skorpiony, no tutaj karta pokazuje, że dziś możecie mieć kontakt z mężczyzną, który na co dzień pracuje w jakimś stroju służbowym, w jakimś mundurze. To może być też kontakt z urzędnikiem. Tak więc śmiało dziś załatwiajcie różnego rodzaju kwestie spraw urzędowych. Karta też może informować o wizycie u lekarza. Jeżeli jesteście mężczyznami, to dziś warto polegać na swoim, na swojej wiedzy, na tym, co podpowiada Ci rozum. Jeżeli jesteście osobami stanu wolnego, to dziś macie szansę poznać mężczyznę już po przejściach. A jeżeli chodzi o osoby spod znaku Strzelca, tutaj karta pokazuje, że dziś możecie wykonać jakieś drobne inwestycje. Dla osób, które posiadają dzieci, to tutaj karta może informować, że dziś bardziej zwrócicie uwagę na potrzeby swoich dzieci. Tutaj karta też może mówić o tym, że potrzebujecie jeszcze pewnej wiedzy, że czegoś Wam tutaj brakuje, że są pewne braki, które nie uniemożliwiają, uniemożliwiają Wam w pewnego rodzaju postęp, jeżeli chodzi na przykład o kwestie zawodowe. Koziorożce. No tutaj karta pokazuje być może jakąś podróż. W dniu dzisiejszym pewne sprawy nabiorą, nabiorą takiego tempa, coś wreszcie zacznie się dziać. Jest to dobry dzień dla osób, które na przykład chcą sobie kupić jakiś samochód bądź też inny pojazd do przemieszczania się. I tutaj też karta przestrzega właśnie przed zbyt dużą prędkością na drodze. Jeżeli chodzi o wodniki, no tutaj karta pokazuje, że dziś możecie poczuć się nie, nie do końca komfortowo. Możecie poczuć się zakompleksieni, tacy nieśmiali. Może się zdarzyć, że ktoś wytknie Wam Wasze błędy. Tutaj karta też może mówić o tym, że to Wy właśnie w dniu dzisiejszym będziecie mieli kontakt z taką osobą wycofaną, nieśmiałą, trzymającą się na uboczu. Jeżeli chodzi o kwestie uczuciowe, to tutaj karta może mówić o takim cichym adoratorze.
I jeżeli chodzi o osoby spod znaku ryb, no tutaj karta pokazuje jakieś kwestie związane z rodziną. W dniu dzisiejszym rodzina będzie najważniejsza. Możecie się na przykład dowiedzieć o jakimś dziecku. Jest to też dobry dzień dla osób, które na przykład właśnie starają się o potomka. Jest to też dobry dzień na przykład na to, żeby kupić sobie na jakieś zwierzę, bądź też po prostu zaadoptować. Tak więc to tyle, jeżeli chodzi o dzień dzisiejszy. Dziękuję wszystkim za wysłuchanie tego filmu. Życzę udanej środy i zapraszam na jutro. Pa, pa!